Witamy w Waszyngtonie, w stolicy darmowych muzeów.
To prawda!
I ogólnie Ameryki.
O, czerwone.
Drogę, jak tylko się zrobi zielone.
Ogólnie to nie jest tak, że ja cały czas robię zdjęcia, cały czas filmuję, bo to zawsze na filmach tak potem wygląda. Tak, my też rozmawiamy, a nie tylko tam filmujemy i robimy zdjęcia, nie? Bo potem jak filmujesz, to zawsze akurat w tym momencie robię zdjęcia też.
No to prawda. Maksiu, parę słów do mikrofonu.
Wszystko musi być
Wszystko musi być.
bez
I school bus też. No to w drogę.
no to to drogę.
Zero turystów praktycznie. Trzeba wiedzieć, gdzie wejść, żeby mieć pustkę dla siebie.
Jo.
Jo.
Co słychać?
Pożar.
Filmujesz?
Filmuję.
Co filmujesz? Tym razem zapowiem ja. Wspominałam już, że czuję się nieraz jak Bruce Wszechmogący albo Griswoldowie, którzy jechali do Wally Worldu, tak samo i my. Zamknęli nam wczoraj, czy przedwczoraj, przepraszam, przedwczoraj Central Park na piknik. A dzisiaj przed wami trzy piękne pomniki. Jeden, drugi i trzeci.
Czas na piknik.
Winogrono wszystko mamy. Uhu. Waniliowa Pepsi. Bardzo dobra, z naturalnym cukrem.
Winogronowe. Bardzo dobre, z naturalnym cukrem.
Ciasteczko.
Sztuczne, jak diabli.
Z naturalnym cukrem.
No pyszne, tak. Wyłączona kamera. Dawaj ciacha.
Tato, skacz!
Dobra.
Jak to zrobiłeś?
Ło. Czary mary. Idę. Coraz bliżej. Idziemy dotknąć, prawda? Dotkniemy tej budowli. I uwaga, dotykamy. Dotykamy. Super. Piona. O, Biały dom, lekko nie ma, tu jest dużo, dużo ludzi.